Kochani, pragnę wam dzisiaj mówić o opamiętaniu. O opamiętaniu się od tego, że żyje się bez Boga. Potrzebujecie narodzić się na nowo. Potrzebujecie opamiętać się z życia bez Boga. Z życia bez Boga prawdziwego. Bo ja nie chcę ci mówić o religii. Nienawidzę religii. Religia okłamuje człowieka i daje jej złudne poczucie bezpieczeństwa. Człowiek myśli, że zrobi coś, cokolwiek i jest wszystko w porządku, sprawa załatwiona. A dalej człowiek jest w drodze do piekła. I chcę ci dzisiaj opowiedzieć, jak ja pięć lat temu opamiętałam się i nawróciłam się do Jezusa. Ja, jako religijny człowiek, myślący, że kiedy pójdę od czasu do czasu do kościoła, wyspowiadam się, kiedy będę dobrym człowiekiem moralnie, kiedy nie będę krzywdziła drugiego człowieka, to będzie wszystko w porządku. W tym błędzie trwałam przez wiele czasu. Myślałam, że tego wymaga ode mnie Bóg, abym była jakaś, abym była dobrym człowiekiem. Ale chcę ci powiedzieć, że to nie o to chodzi. Zdałam sobie z tego sprawę pięć lat temu, kiedy w szczerości swojego serca zawołam do Jezusa, a Duch Święty przekona mnie o tym, że nieważne jakie życie prowadzę, nieważne jaka jestem, idę do piekła. I tylko dlatego, bo nie poznałam osobiście Jezusa, tylko dlatego, że osobiście nie odwróciłam się od starego życia i od tego, że żyję bez Boga. Ja pięć lat temu pojednałam się z Jezusem. Ja pięć lat temu odwróciłam się od swojego starego życia i spokutowałam z tego, że żyję bez Boga. Potrzebujesz to zrobić. Potrzebujesz odwrócić się od starego życia. Wielu ludzi zastanawia się, gdzie jest Bóg, czego ode mnie chce, co mam robić, jaki być. Jeśli zadajesz sobie takie pytania, to chcę ci powiedzieć, że dziś ja, stojąca tu przed tobą, jestem odpowiedzią. Podejdź do mnie, porozmawiaj ze mną. Osobiście pojednam się z Jezusem pięć lat temu i poselstwo w miejsce Chrystusa sprawuję. Jestem odpowiedzią dla ciebie. Bóg jest. Bóg istnieje.
Bóg jest potężny i mocny. I Bóg przychodzi na pragnienie człowieka. Ja przez całe swoje życie użalałam się nad sobą i winiłam Boga za moje życie. Ale kiedy w końcu otrząsnęłam się i zrozumiałam, że to nie o to chodzi, że to tak naprawdę, jak moje życie wygląda, to nie wina Boga, ale moja wina. Ja wtedy do Niego zawołałam. Ja uwierzyłam, że Jezus jest prawdziwym Bogiem i bez Niego ginę. I wtedy w szczerości swojego serca pojednałam się z Nim. Uwierzyłam w to, że to On jest bramą do nieba. Że bramą do nieba nie są moje ani dobre uczynki, ani moje starania, ani dobre wychowanie. Że bramą do nieba jest Jezus. Jezus. Te imię zbawia. Jezus. Chcę ci powiedzieć, że bez Jezusa giniesz. Ja przez wiele lat myślałam, że poradzę sobie, ale nie radziłam sobie w ogóle. Ale kiedy wezwałam imienia Jezus i dzisiaj z tego miejsca ci świadczę, spotkałam się z Jezusem i Boża moc z nieba dotknęła mojego życia. Dziś wiem, kim jestem. Dziś wiem, dokąd idę. Jestem obywatelem nieba. I nie z uczynków, nie z mojego starania, ale przez wiarę i przez ofiarę Jezusa, która dokonała się na krzyżu. To jest dziś dla ciebie. Powtarzam, musisz narodzić się na nowo, aby wejść do Królestwa Bożego. Do Królestwa Bożego nie, przy, nie przyjdziesz przez żaden rytuał. Przez nic. Tylko Jezus jest drzwiami. Jezus powiedział, że kto szuka, ten znajdzie. Zawołaj dziś do Jezusa. Odwróć się od tego, że żyjesz bez Niego. To są czasy ostateczne. Potrzebujesz narodzić się na nowo. Potrzebujesz, aby Duch Święty ciebie wypełnił. Potrzebujesz, aby twój duch został ożywiony. Tego potrzebujesz.